Cześć, tu Maestro. Udało mi się już odpocząć i odzyskać równowagę psychiczną po przejściu Konga, więc nadszedł czas na kolejną grę. Tym razem wybór padł na The Order osiemdziesiąt osiemdziesiąt sześć. Gra jest z dwa tysiące piętnastego roku, czyli z czasów, gdzie Sony chciało się jeszcze wydawać ciekawe exclusive'y i nowe I P, a nie tłuc lewackie ścierwa
A free gunner means? Well,
i remake'i remasterów.
Znaleźliśmy świetliki.
Kampania rozgrywa się w steampunkowej wersji epoki wiktoriańskiej. Ludzkość już od stuleci prowadzi w tym świecie wojnę z mutantami, które potrafią ukrywać się pod postacią ludzi. Wcielamy się tutaj w Sir Galahada, członka zakonu rycerzy Okrągłego Stołu, a akcja gry toczy się w Londynie. Zwróćcie jeszcze uwagę w trakcie trwania materiału, em, na grafikę, bo mimo dziesięciu lat dalej jest na bardzo wysokim poziomie. Dobra, i tak się już rozgadałem, w grze mamy do zdobycia dwadzieścia dwa trofea i w większości nie są one skomplikowane, więc jedziemy.
I jedziemy na baletę, kurwa!
Grę zaczynamy jako uwięziony i torturowany Galahad podczas ucieczki z więzienia. Dlaczego tam się znalazł i musi uciekać? No to się wyjaśni. A ucieczka kończy się skokiem do Tamizy.
I tak już jestem trupem.
No i w pizdu i wylądował.
E, jeszcze jedna rzecz, będzie mi bardzo miło, jak zostawicie komentarz i łapkę, a może nawet suba. Cofamy się o miesiąc. Galahad jako rycerz zakonu wraz z Igraine, której jest mentorem, udają się na misję pacyfikacji obłąkańców, czyli uciekinierów ze szpitala psychiatrycznego. Przygodę z trofeami zaczynam od naklepania ręcznie piętnastu gałganom, za co dostaję trofeum Manto, no a chwilę później męczę jednego nieszczęśnika serią ogłuszeń z karabinu, no bo po co wykorzystywać bezużyteczny tryb karabinu na trzydziestu przeciwnikach, skoro można jednego zmaltretować trzydzieści razy. Skutkuje to otrzymaniem trofeum pełna dezorientacja.
Przestań się mazać. Chłopaki nie płaczą.
Isi zostaje postrzelona i używa zawieszonej na szyi potki, zakupionej najpewniej od handlarki różności w M jeden. To czarna woda, która leczy i bardzo spowalnia proces starzenia się członków zakonu. Do gry wchodzi jeszcze mechanika czarnowidzenia, taki system a la Dead Eye z Red Dead Redemption dwa. Szybko wykorzystuję więc to do zdobycia trofeum Strzelec Wyborowy i zabijam pięciu przeciwników w tym trybie. W sumie to trochę taka niepotrzebna rzecz, której używałem tylko, żeby wbijać trofea z tym związane. No a skoro już o tym mowa, przeskoczymy lekko do przodu do momentu wbicia trofeum świetnie za zestrzelenie lecącego granatu podczas używania zdolności czarnowidzenia. Wracamy do wydarzeń. Docieramy do naszego drugiego kompana, Lafayette'a, czyli stereotypowego Francuza.
Mademoiselle, gdyby nie śluby wierności, z radością przyjąłbym pani zaproszenie.
Ciekawostek, Galahad zauważa jeszcze jednego z towarzyszy, Percivala, rozmawiającego z jakąś tajemniczą postacią.
W poszukiwaniu pozostałych zbiegów, czy tam innych pacjentów, udajemy się do metra, gdzie się rozdzielamy.
Idźcie tam. Ja pójdę tędy i poszukam pozostałych zbiegów.
A co to za gówno?
Tak, mówiłem już nie raz, że w grach zawsze, ale to zawsze musi być poziom w kanałach. No tym razem jest to akurat metro, ale w sumie za wielkiej różnicy, jak widzicie, to nie ma. Jeden ze zbiegów okazuje się mieszańcem, czyli ma możliwość przemiany w lykana. Tam nawet w sumie więcej niż jeden. Eliminuję zagrożenie, dobijam potwory, ale jednemu udaje się uciec. Bierzemy więc giwerę od E C, no i po krótkim pościgu eliminuję ostatniego gałgana. Teraz mamy scenkę, gdzie kanclerz zakonu, do którego należy nasz bohater, coś tam, coś tam, że nie powinniśmy interweniować tam, gdzie są rebelianci, że to robota policji, no jednym słowem kładzie lachę na to, że mogą tam być mutanci.
Którzy tylko czyhają, by zniszczyć nasz święty zakon. Rebelianci naprawdę są w stanie omotać każdego.
A i robi jeszcze głosowanie, czy może jednak warto się tam udać. Nie za bardzo tutaj ogarniam, jak policzono głosy, ale wychodzi na to, że jego zdanie zostało podtrzymane.
Dobrze. Jakie jest zdanie zakonu jej królewskiej mości w sprawie Whitechapel?
Zresztą posłuchajcie.
Za czy przeciw? Przeciw! Sprzeciw utrzymany.
Poznajemy jeszcze Lorda Hastingsa, szefa kompanii wschodnioindyjskiej oraz Sir Lucana, czyli adoptowanego syna kanclerza i przyrodniego brata Isi w jednym. W sensie Lucan, nie, nie Hastings. A, i poznajemy jeszcze Nikola Tesla, który pokazuje nam urządzenie do otwierania drzwi i karabin snajperski. Mimo oficjalnego zakazu ruszamy na misję do dzielnicy Whitechapel, czyli dzielnicy biedoty. Odsuwamy jeszcze belkę od drzwi, które otwierają się w drugą stronę, żeby Isi i Perceval mogli przejść. Ogólnie Perceval to już serio stary, skoro nie może się po prostu schylić pod tą belką. Przemierzając dzielnicę, trafiamy na pionierów freakowych M M A. Cóż, kiedyś biedota brała w tym udział, teraz biedota intelektualna to ogląda.
Kurwa, ci, co ci, kurwa, ci szmata ci. Ale suka.
Dobra.
A?
Na razie, na
Trafiamy więc na rebeliantów i jakimś cudem, no ciekawe jak, zostajemy zauważeni. Czas na włamanie do burdelu. Mamy tu scenę walki z gościem z maczugą na wierzchu. Okazuje się, że faktycznie są tam rebelianci, a my uciekamy. Dochodzi też do strzelaniny.
Co tam masz?
Spotykamy się z Percivalem, znajdujemy u rebeliantów broń zakonu, w tym karabin termitowy M osiemdziesiąt sześć.
Pierwszy raz przetestowany kilka tygodni temu.
Fabularnie trzeba teraz odkryć, w jaki sposób weszli oni w jego posiadanie.
Co tu się odpierdala?
Natomiast ja przy jego pomocy wbijam trofeum w płomieniach za podpalenie piętnastu oponentów. Ja wiem, że na razie głównie gadam o fabule i wydarzeniach, ale
Spokojnie. Zaraz się rozkręci.
docieramy do wejścia i widzimy jeszcze raz Percivala gadającego z jakimś randomem.
Co jest?
W szpitalu raczej pustawo, do tego przypada nam sprawdzanie piwnic.
Gray, trzeba przeszukać piwnicę.
Dobrze, idę na dół.
Trafiamy tu na mieszańca zajadającego się pacjentem. Jest jeszcze walka z tym mieszańcem, podczas której pomaga nam Isi, ale ostatecznie i tak sami musimy dokończyć robotę.
Tutaj.
A, no i Isi ogarnęła, że rebelianci mają zaznaczony jakiś ładunek, który ma trafić do Ameryki, no i że mają mundury kompanii handlowej. Dobra, pierdu pierdu, czas wbić na sterowiec Agamemnon, żeby tam uratować co i kogo trzeba przed rebeliantami.
Z kim rozmawiałeś?
Galahad podpytuje jeszcze Percivala, z kim tam ukradkiem gada, ale Percival powiedział tylko:
Dowiesz się w swoim czasie. Pierdol się.
Mamy teraz etap skradankowy na sterowcu. Żeby wykonać misję i pokonać rebeliantów, których można rozpoznać po braku naszywek na mundurach, zabijamy prawdziwych strażników mających te naszywki. No spoko. Udaje nam się w końcu przejąć statek. Docieramy też na balkon, żeby zdjąć teraz już w końcu fejkowych strażników. Dochodzi do strzelaniny, gdzie atakują nas już normalni rebelianci w normalnych rebelianckich uniformach. I jak oni niby się dostali na statek? Teleportowali się, siedzieli skuleni w walizkach. No kurwa, nawet przywódczyni rebeliantów się nagle pojawia.
Uwaga! Na pokładzie jest przywódczyni rebeliantów.
Mnie już zaczynają ogólnie boleć te głupoty w fabule, no ale za to w końcu zbliżamy się do momentu, od którego zaczynają pojawiać się trofea.
To ta kobieta z Whitechapel. Ścigam ją.
No chociaż tyle.
Wasza misja w Whitechapel miała być tajna.
I jeszcze ten Lukan się zesrał, że na misji w szpitalu było tak wiele ofiar i zniszczenie szpitala.
A ja tymczasem dowiaduję się o rozlicznych ofiarach i zniszczeniu szpitala miejskiego.
No przecież jak tam przyszliśmy, szpital był już zniszczony, a z ofiar to tylko rebelianci i lykanie.
I jeszcze to! Staję przy swoim zdaniu.
No co za kiep jeden.
Biorę na siebie całą odpowiedzialność za wszystko, co...
Ach, mniejsza o to. Podczas przebijania się przez pomieszczenia sterowca udaje mi się wbić trofeum rewolwerowiec za pokonanie siedemdziesięciu pięciu przeciwników za pomocą pistoletu, no i do tego jeszcze między oczy za sto headshotów. Doganiamy zamachowca, który miał wysadzić statek. Niestety udaje mu się to, a Percival strzela kopytami. No i tyle z dowiedzenia się, z kim tam gadał. Aczkolwiek dowiadujemy się, że miał ponad sześćset lat, więc chyba jemu już wystarczy, a do ekipy rycerzy dołącza Lafayette.
Garść hipotez, które doprowadziły do straszliwej katastrofy.
Dziadek znowu się zesrał, ale na szczęście przerywa mu atak rebeliantów na Lorda Hastingsa. No i całe szczęście odbył się on akurat po drugiej stronie ulicy. Oponentów było sporo, więc udało mi się w końcu wbić trofeum z biodra za zabicie dwudziestu pięciu przeciwników bez celowania. Do tego jeszcze cuda techniki za pokonanie czterdziestu przeciwników bronią prototypową oraz siła rażenia za pokonanie trzech przeciwników jedną eksplozją.
Galahad topi smutki, no a zaczepia go przywódczyni rebeliantów. Ta informuje, że w zakonie są zdrajcy i w zasadzie to oni rozprowadzają zarazę.
O ja pierdolę!
Zgadza się więc, żeby iść z Lakshmi zobaczyć dowód na to, że kompania jest winna. Zrzuca więc swoją zbroję i wychodzi, ale będąca tam przypadkowo Isi go zauważa.
O widzisz, tak wygląda kapuś.
Idziemy więc do doków kompanii. W magazynie znajdujemy ładunek wampirów w skrzyniach, które neutralizujemy. Informujemy o tym starego, no a stary standardowo nie uwierzył, no i się zesrał.
To stek plugawych kalumni! Zabraniam rozpowiadania tych niedorzecznych pomówień!
Przekonać się natomiast na rozeznanie w siedzibie kompanii zgodził się Lykan, Lukan.
Nasz punkt wejścia. Powinny zapewnić nam osłonę. Za mną. Wejdźmy na dach.
Podczas przekradania się do siedziby wbijam trofkę Wszechstronny Rycerz za zabicie przeciwnika każdym rodzajem broni oraz Ani Mru-Mru za zabicie siedmiu adwersarzy po cichu. Podnoszę też ostatni item, który można obejrzeć, za co dostaję trofkę Siła Obserwacji. Wbijamy do siedziby. W trakcie strzelaniny wbijam jeszcze trofeum Pełne Skupienie za zabicie dwudziestu pięciu przeciwników podczas czarnowidzenia, no i bardzo się z tego powodu cieszę, bo nie będę już musiał tego gówna używać. Podczas poszukiwania dowodów przeciwko kompanii gdzieś znika nam jeden z towarzyszy, no i mamy w końcu twist fabularny. Lord Hastings okazuje się Kubą Rozpruwaczem, głównym złym i do tego jeszcze Lucan z nim współpracuje.
Lub jak ochoczo ochrzciły mnie pismaczyny Fleet Kuba Rozpruwacz.
No ładnie, no kto by się spodziewał.
Kłaniam się nisko.
Mogłeś.
Wybacz, bracie. Muszę najpierw zadbać o swoich.
Swoich?
Podczas pogoni za Lucanem wbijam trofeum łowca za zabicie dziesięciu Lykanów.
Galahadzie!
Wpada Isi i Lafayette aresztują Galahada i trafia on przed sąd, po czym zostaje skazany na śmierć.
Ani kroku!
Karą jest śmierć.
No i właśnie w tym miejscu wracamy do wydarzeń z początku gry.
Ależ, lordzie kanclerzu, ja i tak już jestem trupem.
Galahadzie!
No i...
A było, było, było!
No wiem. Galahada wyciąga z rzeki Tesla i ktoś tam jeszcze. Po kilku dniach odpoczynku ucieka razem z Lakshmi i przedostają się tunelami do Whitechapel. Grayson stwierdza, że musi jeszcze uratować Teslę, no bo mu pomógł. Po drodze Lafayette okazuje się spoko ziomkiem, nie to co ta durna cipa Isi. Udaje mi się też znaleźć i przeczytać ostatnią gazetę, za co wpada trofeum czytelnik, ostatni cylinder fotograficzny, za co dostaje trofeum archiwista, no i przyjrzeć się ostatniej fotografii, co daje osiągnięcie skrupulant. Za to wszystko dostaję jeszcze pucharek ciekawski. A, i udało mi się zdetonować dziesięć beczek z prochem, tu nagrodą jest trofka mieszanka wybuchowa.
No i dobrze, no i fajnie, jeszcze ostatnie starcie z Lukanem, który pierdzieli, że coś tam, coś tam, ludzie jednak źli i musiał pomóc swoim.
Trawionych przez wszechobecną ludzką chciwość. Easy, mój ojciec. Kochałem ich jak swoich.
Pojawił się też stary, który mówi, że wiedział o Lukanie, ale też, że się nie przyzna, prawda nie może wyjść na jaw, a Grayson ma zabić jego syna, co ten oczywiście robi.
Ojcze.
Dokończ, co zacząłeś i znikaj! Nikt nie zapracował na taki los.
Na koniec jeszcze standardowo dla gier Sony cliffhanger wydarzeń, które pewnie nigdy się nie pojawią w nowej grze, no bo oczywiście o sequelu ani widu, ani słychu. Ja zabieram jeszcze trofkę ex-rycerz za ukończenie gry, no i zdobywam Grala, znaczy się platynę, Graal. Przejście gry zajęło mi dwanaście godzin, podczas których naprawdę dobrze się bawiłem. Trudność platyny to standardowe u mnie dwa na dziesięć, a fun z gry, tak jak już mówiłem, był spory i tutaj śmiało mogę dać siedem na dziesięć. Dzięki za obejrzenie filmu, zostaw jeszcze lajka dla zasięgu, może jakiś komentarz i suba, a ja nie zostawię cię bez nowego materiału. Cześć!